Dotarliśmy do końca naszej afrykańskiej przygody. Radość niesamowita, też zaskoczenie i dziw nas bierze na myśl o tym, że tak szybko to minęło. A teraz czekają nas kolejne przygody. Lecimy do Dubaju, do Emiratów Arabskich, a stamtąd przesiadamy się do Argentyny. Jutro będziemy w Buenos i zaczyna się podbój Ameryki Łacińskiej. Kolejna wielka przygoda, wiele niewiadomych i mam nadzieję wielu fantastycznych ludzi i widoków na naszej drodze. I cóż, fajnie, no fajnie, a trochę nostalgicznie, bo już tylko wspomnienia po Afryce za parę godzin będą rozkwitać i dojrzewać w naszych głowach. A na koniec mały bonus informacyjny. Ponoć jestem jedyną Polką, która przejechała na rowerze Afrykę. Także jest to dla mnie zdumieniem i może małym bonusem, który będzie mnie dalej do przodu pchał. Mam nadzieję, że z wiatrem z tyłu.
Ladies and gentlemen, may I have attention please? Tonight's announcement. Note this is not.